Dobra, może weźmy się za to już na poważnie teraz.
Dwadzieścia dziewięć i trzydzieści. Dobra, to wszystkie. Zrzucam amunicję.
Ładuję jakby co.
Okej.
I sru. Klip pusty.
E, jakbyś mógł, to idź w górę, a później skręć w prawo.
Ładuję jakby co.
W prawy górny róg po prostu.
Okay.
Jeżeli dasz radę. Bo skoro już testujemy, to chcę sprawdzić, czy misje działają.
Mhm, dobra. W górę i w prawo. Ej, na mapie to zobaczę? Okej, chyba widzę.
Tak. O, dobra, zabezpieczmy się troszkę, bo oni tu pewnie zaraz będą się do nas dobijać.
Chwila. Wysiadł moduł bariery?
Jak możesz, to rozstaw tutaj wieżyczkę mniej więcej po środku.
Okej, już działa. Aktywacja!
To będzie tab i tam ten wezwania i wieża strażnicza.
Dobra, e, jak się wycofuję z menu?
R, R, R.
Okej. Trwania wieżyczka.
Wieża gotowa do drogi.
Okej, teraz weź z tej skrzynki narzędzia i podejdź do tego i klikaj E. Chcę zobaczyć, czy będzie się aktualizować.
E, Okej.
Po prostu E klikaj.
A, dobra.
Okej, działa. E, teraz dopóki ten paseczek nie zejdzie do końca, to musimy tutaj stać i po prostu tego bronić punktu tej pozycji.
Okej.
A widzę, że mutanci nas zignorowali na razie, więc mamy troszkę czasu na... Nie, ten... na wykonanie zadania. E, tymczasem, jeżeli nie masz, to możesz sobie amunicję zrzucić. Chyba że masz teraz kogoś innego i...
E, mam, mam. Wziąłem. Wziąłem ze spawna. Nie, ja cały, cały czas mam tą samą postać. Ja cały czas to, to dostaję.
A, ty masz ciężki karabin maszynowy. Jako trzecia broń.
No, tak.
Pod F jest latarka, pod B jest lornetka. Co tam jeszcze? W sumie co z tych takich ważniejszych to tyle.
Okej, ciekawy jest ten efekt lornetki.
Znaczy no chciałem zrobić taki pseudo-noktowizor. Wiadomo, że to perfekcyjnie nie jest.
Mhm.
Po prostu, żeby ciemne pomieszczenia
Okej. No właśnie widzę, że widzę, że to zazielenia tylko wnętrze, tak jakby.
oświetlało w pewnym sensie. Mhm.
Okej, e, misja ci się zaktualizowała? Czy tam cel misji powinien być taki napis na górze?
Eee, w sensie na napisu nie widziałem, ale, ale mam zaznaczone, że jest, że aktywuj generator jest zaznaczone, że zrobione.
A, czyli... Dobra, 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 czyli działa. Okej, to następna misja, idziemy. <clears throat> Okej, jak napisu nie ma, to też się będę musiał temu przyjrzeć. Mm.
Znaczy, to może po prostu nie zauważyłem.
No to zobaczymy przy następnym zadaniu. Weź sobie jakąś lżejszą broń, jak już tak biegamy. Szybciej będziesz się poruszał.
Aha.
Isru. Klip pusty.
A, dobra, ściga nas ktoś jeszcze. Dobra, zadanie teraz takie. Bierzemy skrzynię i idziemy do miejsca ewakuacji. Tam, gdzie jest nasz spawn po prostu. I po pierwsze ze skrzynią szybciej się męczysz, a po drugie nie możemy skakać, trzymając ją.
E, dobra, wiesz co? E, ta skrzynia, e, widać, e, że, że tak jakby ta, taka smuga jest za nią jakby ze skrzyni.
Tak. Przeszkadza ci to bardzo? Mogę to zmienić.
Nie, okej, w sensie, okej, informuję cię, że coś takiego jest. Po prostu.
No to tak, to, to jest celowy zabieg, ale mogę to zmienić.
A, to jest celowy zabieg, okej. No dobra.
Znaczy, mi to jakoś szczególnie nie przeszkadzało, no ale dobra, skoro są ten głosy protestu, to mogę to zmienić. To akurat nie jest problem.
Okej. Nie, po prostu zdziwiłem się, że to jest celowy zabieg. Tyle.
Eee, podobają mi się efekty, które innym ludziom się nie podobają. W ten sposób to ujmijmy.
<laughs> Okej, okej, dobra, dobra, okej. Chociaż nie wiem, dlaczego akurat skrzynia miałaby tak robić, ale okej.
Jestem to... No, jestem bardzo specyficznym człowiekiem i mam dziwny gust.
Isru. Klip pusty. Isru. Klip pusty.
Ale dlaczego skrzynia?
<laughs> Jak ci to przeszkadza, to mogę to zmienić, no jejku. Specjalnie dla ciebie zrobię opcję skrzynia bez smugi. Oh.
Nie, po prostu...
Dlaczego skrzynia?
Nie, na, na niektórych rzeczach rozumiem, ale dlaczego skrzynia i to zwłaszcza jak się wleczesz z nią? Dlaczego?
Bo mi się to podoba, matko kochana. Nie mam innego wytłumaczenia.
Potrzebuję pomocy. Dzięki. Łopa!
O. Co? Ja to robię?
Najpierw się ich pozbądźmy, bo nam nie dadzą żyć. A, jakąś wieżyczkę tu rozstawię.
Cierpliwości. Wieża w drodze.
I możesz ty bronić, teraz ja to wezmę i zobaczymy, co się stanie.
Okej, no dobra. Próbuję.
Ewentualnie rozstaw jeszcze jedną wieżę.
Zapisałem twoją pozycję. Zaraz przyślę wieżę.
I zwróć uwagę proszę, czy na górze wyskoczy ci jakiś napis.
E, w sensie, jeżeli chodzi o to, że tam coś tam cele zostały zaktualizowane, czy coś takiego, to wskakuje.
A, dobra. Czyli to też działa. Klikasz w mapę, później klikasz na tę mapę, żeby włączyć sobie radar i poszukujesz bomby, które są zakopane.
To się kojarzy.
No, z czymś to kojarzysz, słusznie to kojarzysz.
Okej, ale...
Po prostu chodzisz po tym
Dobra.
A
obszarze.
A, okej.
trzydzieści, słychać?
Później trzeba do tej bomby podejść, ee, kliknąć E i nie możesz się pomylić.
Okej, widzę.
Jak się pomylisz, to ona się detonuje.
Nie ustawcie i za bardzo skafandra, dobra?
A!
Koszmar.
Okej.
<laughs>
Wiesz.
<laughs>
Bańki nie ma?
No nie ma bańki, nawet jak jest, jak, na, znaczy jest bańka, ale ona w niczym nie pomaga. I tak zginiesz, i tak zginiesz.
Oj. E, no to trudniej, nie można tak.
Można. To, są, to jest moja gra, moje zasady.
Nieprawda. Nie, nie można.
Skraszowało? A nie, myślałem.
Nie. Nie, nie, ja po prostu podnosiłem.
Się przez chwilę zatrzymałeś w miejscu.
Nie, bo robiłem tą bombę.
Okej. Mieliśmy tylko pięć do znalezienia. Możesz wyłączyć już ten radar.
A, okej.
Tutaj możesz używać każdej broni, żeby... Z... To, my, to trzeba zniszczyć.
Okej, to ma ileś H P, tak? A.
Okej, jedno jest. No u mnie niby poszło.
Okej.
Dobrze, dobrze idzie. Ostatnia misja. Zniszczenie... Ile nam wrogów zostało? Eee, sześćdziesięciu dziewięciu wrogów zostało do, do, do zabicia.
Nice.
Dobra, no to teraz już tylko wieżyczki, amunicja...
Cierpliwości. Wieża w drodze. Utrzymać pozycję. Amunicja w drodze.
Eee, nie wiem, dronika
Przestań bawić się tym dronem.
Dobra,
przyzwę.
Muszę go wysłać.
czekaj, nie mogę się ruszyć.
Lepiej stąd zwijaj, bo zaraz zginiesz.
Nie mogę się ruszyć!
Oho, dobra, dobra, czekaj. Skrzynia blokuje ruch z jakiegoś powodu.
To przez tą smugę.
Eee, nie, to nie ta skrzynia. Nie zwalaj na moją smugę! Okej, okay, przyjrzymy się temu.
Hmm.
Dobra, przeciwnicy znowu nas olali, co? Tak, mają nas gdzieś.
Ładuję jakby co. Osłaniajcie mnie, przeładowuję.
E, czyli co, idziemy do przeciwników? A, ich tu mało jest.
Albo idziemy, albo czekamy, aż oni przyjdą.
Okej.
Ale widzę, że im się nie za bardzo spieszy, więc możemy do nich iść.
Okay. Zaraz, zaraz.
W porządku.
Eee...
Zaraz przyślę pojazd.
Słusznie.
Jak już testujemy wszystko, to wszystko.
Odsuń się troszkę. Odsuń się troszkę.
Jeszcze?
Znaczy nie pamiętam, jak duże to było, ale... Okej, było duże. Dobra, jedziesz pan. <clears throat>
E, tu był jakiś przeciwnik, chyba. Okej.
Pamiętaj, że tracisz H P za każdego przejechanego przeciwnika.
Okay. E, gdzie mam to H P?
E, to jest, to będzie widać. Powoli się będzie kopcić, później się będzie palić. Jak się będzie palić, to trzeba wysiadać.
Okej. Dobra, e, gdzie mogę mapę?
G T A.
W sensie mapę tutaj? O, tutaj mogę zobaczyć mapę. A to co?
Co się stanęło?
No wybuch.
W co wjechałeś?
W nic! No, to był, to był środek placu!
Dobrze, że w nic nie wjechałeś.
Autentycznie, środek placu byłem, no. Kuna, pokażę ci, no, no tu, tu wybuchł. W tym miejscu.
Przyjąłem.
No dobra, nie ma tego złego, jeszcze ja mam pojazd.
Wysyłam pojazd.
Oni są...
Idzie, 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 idzie.
Właśnie, właśnie, właśnie.
Okej. Widzę, że nadal jest to. Pewnie już tak samo zwróciłeś uwagę, o co chodzi. To, że jesteś stra- u mnie troszkę z tyłu pojazdu.
Że, że nick gracza jest z tyłu, no to tak.
Tak, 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 tak. No nic, próbowałem, próbowałem coś z tym zrobić, nie dałem rady.
Ale znaczy to jest...
Myślę, że już to tak zostanie, jeżeli nie wymyślę nic na to.
Okej. Nie, wiesz co, już <laughs> może to po prostu wydaj i już się nie męcz z tym.
Wiesz co, ułatwimy sobie troszkę życie.
Daj mi chwilę. Zaraz nastąpi aktywacja. Wysłałem wieżę. E, spadnie śrubka z tej wieży?
Ładuję jakby co. Karabin mi wisiał.
No, amunicji nie ma. <laughs>
Amunicja wysłana. Wysłałem wieżę. E, spadnie śrubka z tej wieży?
O, dobrze. Niech się oni tym zajmą. Jak chcesz ammo, to sobie tutaj weź.
Okej.
Co tam siedzi? A ten kuźwa z tarczą. Jego trzeba od tyłu obejść.
Hałka. <laughs> A nie, czekaj, nie, to bardziej legionista.
No, legionista bardziej.
No. Faktycznie.
Ładuję jakby co. Ładuję jakby co.
No ja już nie pamiętam.